Witam serdecznie, jestem Karol Walczak, idziemy po zdrowie. Dzisiaj idziemy na górę, na zachód słońca, ponieważ ostatnimi czasy nie najlepiej się czułem, trochę zaniedbałem właśnie te wszystkie swoje praktyki, więc wracamy też do podstaw, do tych rzeczy, które najlepiej na mnie działają, czyli do tych naturalnych metod. No i dlatego idziemy dzisiaj na zachód słońca. Będziemy sobie patrzeć na zachód słońca, bo bardzo dawno tego nie robiłem. Jest zima, mróz. Więc wracamy też do innego lekarza, czyli do zimna, bo w sumie moimi lekarzami są oddech, słońce, zimno, ruch. To są prawdziwi lekarze, którzy nigdy cię nie zawiodą. Też opowiem właśnie o tym, co mnie tutaj spotkało. No i dlaczego, widzisz, wracam do tego, co sprawdzone i do tego, co naturalne, więc zapraszam do oglądania. Więc pierwsza bardzo ważna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to nigdy, ale to nigdy nie, nie wybieraj się w góry zimą bez raków, ponieważ są zazwyczaj bardzo różne warunki, raz śnieg, ale też bardzo często dosłownie lód i wtedy widzę, jak ludzie, turyści sobie chodzą dosłownie tip-topkami, tak, ostrożnie, łapią ten balans, równowagę, a i tak się wywracają. Czasami można zawędrować w takie miejsce, no że po prostu nie zejdziesz, tak, bo, bo jest tak stromo i jest tyle lodu, więc tutaj przestrzegam i apeluję o rozsądek, bo kiedy to ja nawet z taką ekipą, z dziewczynami sobie wszedłem. Gdzieś tam chcieliśmy wejść na jakąś górę i my w zwykłych adidaskach. Była chyba kiedyś taka komedia, tak? W szpilkach na Giewoncie. I takie rzeczy naprawdę się zdarzają, więc po prostu przed tym przestrzegam, tak. Na kamerze to nigdy nie widać tej stromości, jak się gdzieś wchodzi albo schodzi. A czterdzieści, o kurde, stopni.
Tu jest ławka i tam słoneczko. Kolejną ważną rzecz, którą chciałem powiedzieć, to oczywiście nawodnienie, ponieważ tutaj bardzo dużo ludzi robi klasyczny błąd, e, pijąc gorącą wodę. Kiedy pijemy gorącą wodę, e, myślimy, że się tym samym ogrzejemy, tak? I pierwsze wrażenie oczywiście takie jest, ponieważ uderza nas to gorąco tej ciepłej wody. Natomiast niestety organizm uruchamia taki mechanizm, żeby następnie zbić tą temperaturę, więc tak naprawdę pijąc gorącą wo- wodę, czy herbatę, czy cokolwiek, jeszcze bardziej się wyziębiamy. My zimą, kiedy na dworze jest właśnie mróz, powinniśmy pić wodę jak najbardziej zbliżoną do temperatury ciała, czyli między trzydzieści sześć a czterdzieści, o kurde, stopni. Spierniczyłby mi plecak, bo tu jest, widzisz, stromo, zawiał wiatr i po prostu pociągnęło mi plecak. Więc e, wracając do tematu, wodę pijemy letnią. E, ona nas e, znacznie lepiej nawodni, ponieważ e, po prostu szybciej się absorbuje przez organizm. Mm. A powinniśmy pić bardzo dużo właśnie zimą, właśnie wtedy, kiedy idziemy w góry, ponieważ my się znacznie więcej pocimy. Ja teraz pod tą kurtką, pod tym grubym też, um, no takim jakby swetrem czy bluzą, jestem spocony, więc co chwilę powinniśmy uzupełniać te braki wody, ale no mówię, wodą letnią. I teraz wracamy sobie jeszcze do patrzenia w słońce i do sungazingu i w ogóle dlaczego ja ponownie, widzisz, wracam do tych starych, sprawdzonych metod. Mm.
Więc jeżeli chodzi właśnie o mnie, o to też dlaczego na przykład nie publikowałem ostatnio filmów, to po pierwsze byłem zaangażowany oczywiście w ten taki nowy projekt od planu do rezultatu i na nim się chciałem skoncentrować, ale po drugie po prostu nie miałem siły, bo niespodziewanie przestałem spać. Wróciłem po świętach, po Sylwestrze do domu i po prostu przestałem spać, ponieważ moja świadomość była bardzo, ale to bardzo rozbudzona. I tak samo moja wewnętrzna energia też była no, na tyle intensywna, że właśnie uniemożliwiała mi sen. Nie za bardzo wiedziałem, co jest przyczyną. Starałem się szukać rozwiązań w różnych miejscach. Ja nie będę wdawał się raczej w szczegóły. No natomiast yy, summa summarum po prostu nie spałem siedem dni pod rząd. A więc to było dosyć intensywne doświadczenie dla mnie, ciężkie oczywiście. Mm. Jakoś sobie z tym poradziłem. Próbowałem korzystać również z metod leczenia medycyny i brałem dwa rodzaje takich różnych tabletek, ale tak szczerze to nie polecam. One wywołały jakiś taki dziwny efekt. Owszem, e, przespałem trochę, natomiast byłem jakiś taki dziwny, byłem taki nie sobą, taki e, przytłumiony, przydżumiony. Mm, moja świadomość nie funkcjonowała y, nawet wtedy, jak nie spałem całej nocy i nie brałem tabletek, więc wolałem po prostu z nich zrezygnować i właśnie leczyć się takimi sposobami. I ja też wczoraj zrobiłem sobie gigantyczny maraton po górach. osiemnaście kilometrów tutaj po górach, właśnie do takiego totalnego zmęczenia. Był piękny, słoneczny dzień, tak jak dzisiaj, właśnie teraz takie słoneczne dni są. Mroźno, zimno, ale słonecznie, więc z drugiej strony ciepło. To taki paradoks, prawda, że kiedy spacerujemy w taki słoneczny dzień, to z jednej strony jest nam ciepło, tam gdzie pada e, słońce, a z drugiej strony zimno, nie? Więc ja się zmęczyłem, styrałem, wróciłem późno e, i po prostu cudownie przespałem noc, bo się dotleniłem jeszcze, bo ten wiatr, tak jak tutaj widzisz, jest, szumi i tak dalej. Brakowało mi tego zimna, tego dobrego zmęczenia, e, właśnie tego słońca i tak dalej. I to są rzeczy, które zawsze na mnie działały. Oddech, ruch, słońce, natura, powietrze, ym, dobre jedzenie, dobre nawodnienie, tak? I oczywiście odpuszczanie też na bieżąco, bo uważam, że mm, dużą rolę tutaj odegrał stres, yy, o którym nie chcę raczej mówić, ale po prostu no faktycznie pewnie to spowodowało, że też nie spałem, bo się jakoś tam być może przejmowałem albo coś. No i trzeba było też trochę odpuścić. Pięknie samolot leci. Nie wiem, czy ty go widzisz. Widzisz.
Tutaj w miejscu za długo stać nie można, bo od razu organizm stygnie, robi się chłodno i zimno, więc akurat tak jak przyszedłem tutaj na jakieś dwadzieścia pięć minut, to i tak już jest um, bardzo dużo, bo po prostu trzeba się cały czas poruszać. Organizm zimą, jak jest tutaj na minusie, musi się non-stop poruszać. Wtedy właśnie yy, ta ciepłota naszego ciała jest odpowiednia. A ja jeszcze tak podsumując, a ja jeszcze tak podsumując, właśnie wracam do nagrywania. Dzisiaj też akurat, kiedy tutaj wszedłem, bo ty to widzisz później, opublikowałem bardzo fajny mail odnośnie słońca, jak, jak ono jest nam potrzebne, jak my jesteśmy z nim połączeni. Jeżeli nie jesteś zapisany na mój mailing, to tutaj podeślę Ci pod filmem link, żebyś się zapisał. Przy okazji właśnie otrzymasz też darmowy mini kurs z jogi kundalini. Tam jest siedem sekwencji, bardzo fajnie wyjaśniony opis czakr, też obrazowo. To można sobie skorzystać. No i przy okazji właśnie też będziesz dostawał bardzo wartościowe maile. Myślę, że właśnie ten film akurat sobie opublikuję i na Synergię Energii, i na właśnie Idziemy po Zdrowie. Więc jeżeli oglądasz to z kanału Idziemy po Zdrowie, to zapraszam Cię na kanał Synergii Energii i odwrotnie. Bo tam oczywiście no to jest różny content, bo jeden właśnie content jest vlogowy, drugi bardziej merytoryczny, ale również odnosi się właśnie do tego, co na nas wpływa, do energetyki, do e, dobrego i zdrowego życia. No, więc to tyle, a ja jeszcze pozostanę tutaj i będę delektował się właśnie tym zachodzącym słońcem. Ono w ogóle teraz ma piękną barwę. Taki mocny pomarańcz wchodzący w czerwień. Więc dziękuję i do zobaczenia następnym razem.